Połóż się na brzuchu na ziemi, na macie albo na kocu. W sezonach wiosennym i letnim to może być trawnik lub plaża, ale jeśli jest za zimno lub za mokro, znajdź sobie kawałek podłogi. Połóż się na brzuchu, zamknij oczy, spokojnie oddychaj i wyobraź sobie, że bierzesz całą ziemię w objęcia. Poczuj, jak przód twojego ciała spotyka się z podparciem ziemi, jak bardzo jesteś ugruntowana. Pozwól, by z każdym oddechem twoje ciało się rozluźniało i opadało swobodnie i przyjemnie ciężko na podłogę. Poczuj pod sobą ziemię. Poczuj doskonałość wszystkiego, co cię otacza. Poczuj mądrość równowagi. Skieruj do ziemi wdzięczność za to, czym nas obdarza. Pozwól czuć ufność wobec ziemi i jej wsparcia. Przyjmij jej hojność.
Trzy kolejne oddechy skieruj do wszystkich napięć fizycznych, które czujesz w ciele. Najpierw je zauważ, gdzie się umiejscowiły, a następnie uwolnij wraz z tymi trzema wydechami. Oddaj je ziemi. Teraz skieruj swoją uwagę do napięć emocjonalnych. Sprawdź, czy i gdzie je trzymasz w ciele. A następnie uwolnij je wraz z trzema wydechami. Oddaj je ziemi. Teraz skieruj uwagę do napięć mentalnych, wszelkich trosk i myśli, które bombardują Twój umysł. Zauważ, gdzie się umiejscowiły. I kiedy będziesz gotowa, wypuść je wraz z trzema wydechami. Niech płyną do ziemi.
Teraz wróć do spokojnego i regularnego oddychania. Kiedy wypuszczasz powietrze, wyobraź sobie, że ty i ziemia stajecie się jednością. Nic was nie oddziela. Pozostań chwilę w tym doświadczeniu bycia jednym z ziemią. Kiedy bierzesz wdech, wciągnij energię ziemi do swojego wnętrza i połącz się z nią. Przyjmij ją i zintegruj. Niech stanie się twoją. Niech każdy oddech pogłębia wasze zespolenie. Pozostań w tym stanie tak długo, jak chcesz.
Kiedy zdecydujesz się skończyć medytację, usiądź i ofiaruj tak zgromadzoną energię w intencji dobrostanu wszystkich żyjących istot.